I na najbliższym skrzyżowaniu prosto. I tu obserwujemy znaki. Kto ma pierwszeństwo?
Jest jadąc z lewej lub prosto.
Nie, z prawej i jadący z naprzeciwka.
Z prawej.
Tak jest, nie mylić kierunków, czyli patrzymy w prawo, w prawo patrz i z naprzeciwka, tak jest.
I prosto.
No i czekamy, bo czasami oni nie wrzucają kierunków, a jadą w lewo. Patrz z prawej i ruszamy. Było tak zwane skrzyżowanie z pierwszeństwem łamanym, tak? Czyli droga z pierwszeństwem nie przebiegała na wprost, tylko w określonym kierunku wskazanym tabliczką pod znakiem ustąp pierwszeństwa. I na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Kogo tu przepuszczamy?
Z prawej.
Patrząc na znak, tak jest.
Z prawej strony.
Przepuszczamy z prawej. Kierunek. Hamuj troszkę, jedź przy osi jezdni, tak jakby do środka. Tu nie widać tej osi, ale musimy sobie trochę do prawej. Patrz z prawej. O tak. Patrz na przejście dla pieszych, obserwuj całe otoczenie, co się dzieje na przejściu i jedziemy. I tu będziemy mieć jakie skrzyżowanie?
Równorzędny.
Tak jest. Gdzie patrzymy?
W prawą stronę.
Dobrze.